Hop. Oj, zdenerwowała się, uciekła. Kojarzycie te takie niewielkie, skaczące i w powiększeniu dość urocze pająki, które ostatnimi czasy stały się popularne zarówno w profesjonalnych, jak i amatorskich hodowlach? Te pająki to tak zwane skakuny i dzisiejszy film jest właśnie o nich. A bohater główny dzisiejszego filmu siedzi w tym oto przezroczystym pojemniczku i tak, to jest ta kropka, którą tutaj widzicie. I pająk ten jest nieprzypadkowy, bo jest to największy skakun występujący naturalnie w Polsce. A w ramach bezczelnej autoreklamy chciałbym tylko przypomnieć, że z okazji zbliżającego się lata na moim sklepie cały czas dostępne są krótkie spodenki w dwóch wzorach, w tym również spodenki dziecięce. W końcu udało się je wprowadzić, link do sklepu zostawiam Wam w opisie filmu. A druga informacja jest taka, że najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu ukaże się specjalny materiał dostępny tylko i wyłącznie dla wspierających, jako że chcę Wam podziękować, że tutaj dokładacie cegiełkę do rozwoju mojego kanału, w którym to materiale pokażę Wam absolutnie wszystkie zwierzątka, które mam u siebie w hodowli. Decyzję o wsparciu zostawiam Wam, a teraz wracamy do skakunów. Pyk. Albo w tę stronę. Zacznę jednak od pewnego stwierdzenia, a brzmi ono: skakuny, czyli właśnie te skaczące pająki z rodziny Salticidae, występują naturalnie w Polsce. I to stwierdzenie dla osoby takiej jak ja, która od dziecka interesuje się pająkami, jest dość oczywiste, co więcej, to stwierdzenie jest bardzo logiczne. No bo z logicznego punktu widzenia, jeżeli weźmiemy całokształt wszystkich opisanych gatunków pająków, to skakuny stanowią około 13% z nich, co stanowi bardzo, bardzo dużą liczbę. I w ogóle skakuny, a raczej rodzina skakunowatych, to jest najbardziej różnorodna rodzina pająków, jaka w ogóle istnieje. I jeżeli do tego faktu dołączymy fakt, że Polska, no okej, to nie jest dżungla amazońska, nie mamy tutaj takiej bioróżnorodności jak, nie wiem, w Peru, jak w Wietnamie, jak w Kongo, ale z drugiej strony Polska to też nie jest lodowe pustkowie, takie jak Antarktyda. Mamy dostęp do morza, czyli mamy tereny nadmorskie, mamy wysokie góry, czyli na przykład Tatry.
Nami, proszę bardzo, zapłać nam.
Mamy lasy pierwotne typu Puszcza Białowieska, Puszcza Augustowska, Puszcza Niepołomnicka. Mamy naprawdę masę, masę ciekawych terenów. No i jak połączymy kropki, że na świecie jest prawie 6000 opisanych gatunków skakunów, z tym, że Polska jest super do rozwoju skakunów, bo one nie potrzebują nie wiadomo jakiej temperatury, nie wiadomo jakiej wilgotności, nie wiadomo jakich warunków, to dosyć łatwo dojdziemy do wniosku, że skakuny w Polsce muszą występować i tak faktycznie jest. I pod względem ilości gatunków, okej, nie dorównujemy tropikom, w Polsce na przykład nie znajdziemy tak dużych skakunów jak rodzaj Hyllus, tam widzicie, totalnie nic nie widzicie, bo jest w swojej norce. Nie znajdziemy u nas skakunów królewskich, które są właśnie tym najpopularniejszym gatunkiem w hodowli, które naturalnie występują w Stanach Zjednoczonych, na Kubie i tak dalej. Ale w myśl powiedzenia cudze chwalicie, a swego nie znacie, w Polsce również znajdziemy dosyć kolorowe gatunki, takie jak na przykład strojniś nadobny, który jest polskim naturalnie występującym przepięknym pomarańczowo-czarnym skakunem, który niestety jest dość rzadki i ściśle chroniony. Jesteśmy dopiero w połowie wstępu.
No to ktoś się zapyta, dlaczego ja w ogóle zaczynam ten film od tego ponoć dość oczywistego stwierdzenia, że skakuny występują w Polsce. Ano dzieje się tak, ponieważ zewsząd dochodzą mnie różne głosy zdziwienia, zadziwienia i niedowierzania, kiedy to stwierdzenie mówię na głos.
Szok.
I w zasadzie co chwilę znajduję komentarze na różnych grupach na Facebooku, pod moimi filmami i tak dalej, gdzie laicy i ludzie, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z pająkami, gdzieś tam słyszeli o tym skakunie królewskim, ale mówią, a to tam na Florydzie występują, u nas takich nie ma. No właśnie są, tylko mniejsze. I nie do końca wiem czemu, ale bardzo wiele osób jest właśnie zdziwionych faktem, że w Polsce również możemy takie dziwa znaleźć. Uf, dobra, wstęp mamy chyba za sobą, więc wiecie już, że skakuny mamy w Polsce, no to teraz przejdźmy może do Adremu, czyli do bohatera głównego dzisiejszego odcinka, jakim jest właśnie polski skakun. Przede wszystkim chciałbym, żebyście wiedzieli, że jest to nie byle jaki polski skakun. Dlaczego? Ponieważ jest to największy skakun występujący w Polsce. Co więcej, jest to jeden z największych skakunów występujących w Europie. I powiem wam, jak tak patrzę na niego, to jestem w stanie zrozumieć, dlaczego ludzie nie wiedzą o obecności tychże pająków w Polsce, ponieważ skoro to jest największy polski skakun, no to możecie sobie wyobrazić, jak wygląda reszta ferajny. Niektóre nasze skakuny mają dosłownie po 3 mm długości, one żyją w trawach, no po prostu nikt tego nie zauważa, więc no nic dziwnego, że świadomość jest jaka jest. Moi drodzy, to co tutaj mam, może będzie to widać na tle mojego policzka, o właśnie. To jest, proszę Państwa, skakun z gatunku Marpissa muscosa, czyli po polsku rozciągnik mchuś. Autentycznie on ma taką nazwę i w ogóle polskie nazwy skakunów to jest jakiś fenomen. Ja nie wiem, kto tę nazwę wymyślał, ale no miał wyobraźnię. A żeby nie rzucać słów na wiatr, to pokażę Wam kilka przykładów. I tutaj mamy na przykład naszego skakuna, czyli rozciągnik mchuś. Oprócz tego jest coś takiego jak smakosz gracjan, jak dryguś zmienny, jak lśniś na drewniak, neonek mszarek czy skoczek lilipuci. Także sami widzicie, że nazwy są dużej mocy. Ten osobnik w ogóle jest strasznie płochliwy, znaczy płochliwa, bo to jest samica i jak się zdenerwuje, to skacze bez opamiętania, może to się uda nagrać. Gdzie takiego skakuna można znaleźć? I tutaj odpowiedź brzmi w lasach, w parkach, na pastwiskach, na łąkach, generalnie tam, gdzie można spotkać sosny, bo jest to gatunek, który dosyć mocno jest związany właśnie z sosnami. Nie wiem czemu tak jest, ale faktycznie bardzo często można go spotkać na tych drzewach iglastych, czyli na pniach, na gałęziach i tak dalej, w ich otoczeniu. I być może dzieje się tak, ponieważ jego ubarwienie bardzo fajnie maskuje te pająki na tle sosnowej kory. O, jaki słodzik. Oj, skoczył. No to jest właśnie, nie wiem, czy to się udało nagrać, ale to jest właśnie to, o czym mówiłem. On skacze jak poparzony. Hop. Oj, zdenerwowała się, uciekła.
Natomiast jak ten pająk do mnie trafił? No tutaj historia jest taka, że ja go nie znalazłem, a w zasadzie on znalazł mnie, ponieważ dość przypadkowo został do mnie dostarczony przez moją znajomą, która mówi, że o, znalazła takiego pająka, nie wie co z nim zrobić. Ja patrzę, mówię, o, duży skakun, biorę do odcinka. No i jest. Natomiast pomimo tego swojego maskującego ubarwienia, on wcale nie jest trudny do znalezienia i tych skakunów jest dość sporo w Polsce. One są w miarę pospolite. Sam w naturze miałem kilkukrotnie przyjemność takiego oto osobnika znaleźć, także jeśli dobrze poszukacie, to bez problemu znajdziecie. No to teraz panel ciekawostkowo-faktowy na temat tych skakunów. Po pierwsze, pokarm. Pająki te żywią się innymi bezkręgowcami, które są dopasowane wielkością do skakuna, tak? No bo jak taki skakun się rodzi, no to on jest maciupeńki. No i wtedy żywi się na przykład maleńkimi pająkami czy maleńkimi owadami, a w miarę jak rośnie, to przechodzi sobie na większe owady i większe pająki, co ciekawe, bo te skakuny potrafią zapolować sobie na innego pająka. I to dowodzi tego, że są to niesamowicie sprawni łowcy. Innym przykładem polowania skakunów na inne pająki jest oczywiście rodzaj portia, który możemy spotkać na przykład na Madagaskarze. I te pająki opracowują całą taktykę, całą ścieżkę polowania na dane pająki i nawet na obcej pajęczynie potrafią takiego pająka zaatakować. Ciekawostka numer 2, którą już niejednokrotnie Wam mówiłem przy okazji filmów o skakunach. Skakuny są niesamowicie inteligentne jak na pająki, co więcej, są niesamowicie inteligentne jak na pajęczaki. I to są faktycznie jedne z takich najbardziej kumatych, nazwijmy to, zwierzątek, które nie dość, że widzą, co jest dosyć rzadką cechą u pająków. I tutaj należy się Wam maleńkie sprostowanie. Chodziło mi tu nie tylko o to, że te pająki widzą, no bo większość pająków widzi lepiej lub gorzej, natomiast skakuny mają na tyle ten wzrok rozwinięty, że potrafią go używać bezpośrednio do polowania, czyli innymi słowy tropią ofiarę wzrokiem. To jeszcze potrafią zaplanować polowanie, potrafią zakraść się do ofiary i niektóre skakuny są na tyle wyspecjalizowane, że wiedzą, od której strony podejść danego czy owada, czy pajęczaka, żeby taki pajęczak czy owad nie zdołał zrobić odwetu, nazwijmy to. Więc te pająki, jak na bezkręgowce, są bardzo inteligentne, co nie oznacza, że człowiek jest z nimi w stanie wytworzyć jakąkolwiek więź. Skakuny nie będą nas rozpoznawać. To, że one czasami tak łapkami wymachują w stronę naszego palca, to nie oznacza, że one darzą nas jakąś sympatią, czy jakimś uczuciem, czy rozpoznają właściciela, czy cokolwiek innego. Nie, one po prostu chcą się złapać czegoś, żeby móc sobie dalej pójść. Pomimo, nawet niektórzy to mówią, ludzkiego wyglądu, no bo skakuny, wiecie, mają te wielkie gały, one wyglądają na kumate i tak sobie machają tymi łapkami, w ogóle są urocze. No to niestety to są nadal tylko i wyłącznie pająki, które bazują na instynkcie, które chcą zjeść, które chcą... <sighs> Pamiętajmy, że jest to family friendly content. Chcą przedłużyć gatunek, chcą się napić i potem chcą umrzeć. No tyle. I w zasadzie to jest baza ich egzystencji. Ciekawostka numer 3. Skoro powiedziałem, że jest to największy polski skakun i potencjalnie jeden z największych skakunów w Europie, no to jakie maksymalne wymiary on może osiągnąć? I tu okazuje się, że ciałko takich dużych samic, ta jeszcze nie jest jakoś tam bardzo duża, potrafi osiągnąć nawet 1,5 cm długości, co jest dosyć konkretnym wynikiem jak na pająki z tej rodziny. Ciekawostka numer 4. Rozciągnik muchuś nie jest jedynym rozciągnikiem w Polsce. Ma jeszcze dwóch kuzynów z rodzaju Marpissa i obaj kuzyni wymienieni są w takiej czerwonej księdze zwierząt, która uwypukla, nazwijmy to, gatunki, które są rzadkie, w jakiś sposób ginące i tak dalej. Więc faktycznie są one rzadsze, a ten oto misiek jest najpospolitszym skakunem z całego rodzaju. Ciekawostka numer 5. Skakuny nie budują jako takich sieci łownych, tak jak na przykład krzyżaki. One budują takie charakterystyczne, koliste pajęczyny. Oczywiście tak jak praktycznie wszystkie pająki mają możliwość wytwarzania czy też plecenia sieci, no bo mają kądziołki przędne. Natomiast sieć ta jest plecona w kompletnie innym celu, który to cel perfekcyjnie uwidacznia ten oto film. Otóż skakuny zawsze, ale to zawsze przy skoku mają coś takiego, co po polsku możemy nazwać asekuracją, czyli one przyczepiają nitkę do podłoża, z którego skaczą i zawsze ta nitka ciągnie się za nimi i w razie gdyby skakun przeoczył, na przykład, nie wiem, chce skoczyć na jakiś liść, ale nie doleciał do tego liścia, przestrzelił albo cokolwiek złego by się stało, to on nie spadnie z wysokości, tylko ta nitka właśnie go zaasekuruje i po tej nitce będzie mógł się potem wspiąć. Co po raz kolejny obrazuje, że te zwierzątka są bardzo sprytne. Ciekawostka numer 6, a w zasadzie jest to fakt, jeżeli chcielibyście znaleźć takiego pająka, to już jest to możliwe, bo skakuny te mają na tyle fajną cechę, że one jak tylko robi się w Polsce ciepło, to zaczynają występować i występują aż do listopada, kiedy robi się naprawdę chłodno. Więc tak naprawdę przez większość wiosny, przez całe lato, aż po późną jesień można ich szukać w terenie, a gdzie, to już wiecie z początku filmu. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o tego przepięknego malucha. Pająkowi oczywiście zostanie zwrócona wolność, ja go wypuszczę i niech sobie hasa, niech sobie poluje na inne owady i pajęczaki. No bo ja mam swoje skakuny hodowlane, więc po co tutaj, brzydko mówiąc, więzić takiego skakuna, który normalnie jest w Polsce. No, chcesz iść? <laughs> Jak skoczył. Co za śmieszny ziomek. Łomatko, co tu się stało? I tym sympatycznym akcentem kończymy dzisiejszy film. Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy skakun Wam się podobał i widzimy się w kolejnej produkcji. Hej!